Cześć, nazywam się Karolina i dzisiaj chciałam powiedzieć, jestem nową właścicielką YouTube i MovieStarPlanet. Konta jakiejś dziewczyny, nie pamiętam, jak ona się nazywała. Ona miała chyba jakąś Julką konto na YouTube. Nie pamiętam, jak ona się nazywała. No, nie pamiętam, jak ta druga się nazywała, która mi dała konto. I wiem, że to były kuzynki. Nie pamiętam po prostu, jak się nazywała ta druga. A tak w ogóle zostałam od niej konto, od tej, co nie znam. No i nazywam się Loleczka 1234 nawias. Nawias w lewo. No nawet mi się spodobało to konto. Nawet mogę się zalogować. Przepraszam, to mi się zawsze się pokazuje, kiedy nagrywam na Bandicamie. Przepraszam, tutaj już ona nagrała. Zmieniłam już sobie nazwę, bo umiem i tutaj te dziewczyny, które ten, to mają parę śmiesznych, dziwnych. Właśnie chyba to była ta Julka.
I dzisiaj chciałam pokazać, jak nasza kamerka wygląda.
Jak? To jak? Co to moja kuzynka i kuzyn, bo to moja kuzynka chciała się nagrać.
Głosem.
Widzicie? To jest parę śmiesznych scen. Cześć, jestem Asia. Powie, może to ta Asia. To jest, nie wiem.
Kamerkę.
Asia. Ja mówię, cześć, jestem Asia. Więc bardzo wam dziękuję, dziewczyny, jak mnie oglądacie, bardzo wam dziękuję za to konto i pozdrawiam was. Dzięki, pa.